Szanowni Państwo, bardzo serdecznie witamy na drugim dniu ósmej Łukowskiej Mocy Kultury, czyli wydarzenia, w którym staramy się przede wszystkim pokazywać Państwu własny dorobek artystyczny Łukowskiego Ośrodka Kultury, a przy okazji spotkań teatralnych konfrontujemy się z naszymi przyjaciółmi z zaprzyjaźnionych ośrodków kultury.
Proszę Państwa, na początek najpierw obejrzymy monodram pani Faustyny Wojdakowskiej pod tytułem Upadek. Następnie obejrzymy taką etiudkę naszej łukowskiej recytatorki, debiutantki Julii Osiak na podstawie Tryptyku Rzymskiego Jana Pawła II. A później wrócimy tutaj na spektakl Zawiniątko Teatru Słowa z Białej Podlaskiej.
O. A wracając do tego, kim będę, mam pomysł. Zostanę błaznem. Bo błaznów i tak nikt nie bierze na poważnie. Mogą mówić, co myślą. I nikt nie posądza ich o zdradę, nietolerancję, staromodność. Będę Stańczykiem XXI wieku. Piotrem Skargą w epoce postmodernizmu. Bo źle się dzieje w państwie polskim. Zapomnieliśmy, kim jesteśmy. Gnuśniejemy, myląc konformizm z patriotyzmem, nie odróżniając nadziei od groźby. Czyż mamy my, młode pokolenie, jak Rejtan drzwi do Sejmu zagrodzić? Niezły wiersz. Szkoda, że to już jedynie puste słowa. Siemanko wszystkim! Jeżeli jeszcze nie słyszeliście, to już w piątek o godzinie 11 w Muzeum Południowego Podlasia jest otwarcie wystawy poświęconej Białej w czasach Radziwiłłów. Nie masz pomysłu, jak spędzić weekend. Może chcesz się dowiedzieć czegoś więcej o historii naszego miasta? Przyjdź i przekonaj się sam, jakie tajemnice skrywała Biała Książęca. Już. Zrobione.
Na obraz Boży go stworzył. Mężczyzną i niewiastą stworzył ich. Kimże jest on? Niewypowiedziany Stwórca wszystkiego. W polichromii sykstyńskiej Stwórca ma ludzką postać. Jest wszechmocnym starcem, człowiekiem podobnym do stwarzanego Adama. Początek jest niewidzialny jak kres. Pamiętasz, Adamie? Na początku ciebie pytałem, gdzie jesteś? Ukryłem się przed tobą, bo jestem nagi. Któż ci powiedział, że jesteś nagi? Niewiasta, którą mi dałeś, podarowała mi owoc. Oto dłoń wszechmogącego starca skierowana w stronę Adama. Oto widzą siebie pomiędzy początkiem i kresem, pomiędzy dniem stworzenia i dniem sądu. Ostateczna przejrzystość i światło. Przejrzystość dziejów.
To wy już tutaj nie wrócicie. Ja była Polsza za Bugiem jeszcze. Hen, hen, daleko! Теперь это все наше. I zachciało się, że wam przeciw miłościwie nam panującemu carowie Aleksandrowi II występować. Tak? Tak? No to teraz posmakujcie syberyjskich wygód.
Przepraszam bardzo. Macie państwo może coś do picia? Moja towarzyszka niedoli źle się czuje. Właśnie, właśnie straciła dziecko. Nie wytrzymała tych ciężkich warunków.
Proszę, niech się pani napije herbaty. Jeszcze nawet ciepła, bo ją noszą na piersi.
Tu stoi, że to jest Stanisław Fijałkowski, że pochodzi z Gór Świętokrzyskich, że jest synem powstańców styczniowych pędzonych na Sybir.
Co?
Proszę o opiekę nad Stasiem i o dobre wychowanie.
Dzisiaj...
A, to dobrze, że go tutaj zostawili. Oni na Syberii nie przeżyją, a ono ocaleje.
Tak to Kazik, dzisiaj pędzili ich traktem na Bug.
No.
A może nawet mijaliśmy jego rodziców, Kazik.
A, no tak, był. Tak.
O.
A, to...
Dobrze, że go tutaj zostawili. Czy ty rozumiesz? Czy ty, Kazik, rozumiesz, że to jakiś cud?
No dobrze, że go...
To dlatego Matka Boska uśmiechała się do mnie.
Ale czekaj, no, ale jaki cud? Jaki cud? To niby co ma, no, to... Racja, to...
Mamy dziecko, Kazik, to teraz będzie nasze dziecko, rozumiesz?
Jak to nasze dziecko? To cud?
Nasze dziecko! Cud!
Faktycznie, to cud!
Cud! No dlatego Matka Boska się uśmiechała.
Ty...